Dobra. Dzień 10. Kolejny dzień progresu. Oby tylko nie było śmierci. Czyli tak, stacja konserwacji. Zobaczymy, jak to wygląda. Ok. Wystarczy naprawiać w ten sposób. Nie muszę mieć już zestawów naprawczych, tych pospolitych. Tutaj jest kuźnia. Ja sobie już tutaj... O! Dobra, przetopię sobie kolejne sztabki. Tutaj mam wszystkie dostępne sztabki, które już przetopiłem. No czyli tak. Wypadałoby zrobić kuźnię kowalską, ale oczywiście co jest potrzebne? 200 danych badawczych. No to co? No to już się za to bierzemy. I zrobimy jeszcze raz, zrobimy podejście kolejne do zadań. Co tak ciężko? Co jestem taki ciężki, kurde? Co tyle waży? Wezmę sobie strzały tylko, nie zapomnę ich tym razem. Wezmę sobie również kratki. Poprzestawiam wszystko obok. Dobra. Pompka w ostateczności. Tak, staramy się łukiem. Wezmę sobie tylko coś do zjedzenia. No niestety muszę jeszcze uważać, bo słyszę wilka. Zrobiłem sobie tutaj taki prowizoryczny właz, żeby... Ej, wygląda na to, że one tam zostały. O cholera. No dobra, raczej nic im się tam nie stanie. Narobią tylko mi szkód niepotrzebnie. Ale dobra, w porządku. No to idę do tego zadania. Wziąć jakieś kolejne zadanie, tylko że łatwiejsze. Bez przesady. Narzędzia jako tako mam naprawione. W razie W też mam zestawy naprawcze, więc nie powinno mi zaskoczyć coś, że tam na przykład łuk został uszkodzony i muszę go naprawić.
We sell only the best merchandise.
Tak, dobrze. Wyczyść dom modułowy.
Can you do me a favor? God bless you.
Wyczyścimy. 47 strzał. O, to już jest coś.
To już jest prawie coś. Rozkminiłem też, jak robić małe kamyki. Wystarczy zeskrapować w takiej tej... Jak to się nazywa? Kurczę, zawsze zapominam. Dużo jest tych. W pracowni rzemieślniczej po prostu duże skały przerabiasz na małe i to jest tam z wielokrotnością chyba razy 5, że jeden kamyk, jeden duży kamień to jest chyba bodajże 5 małych i tak w ten sposób też można zbierać duże kamienie, tak więc spoko. Nie pokazuje mi zadania, a to tylko dlatego, że muszę sobie ustalić jako główne. O właśnie, dobra. O, no i znowu zmierzamy w tą stronę. Niestety. No, to był niezły spacer. Główną drogą. No ale już jestem. Wezmę sobie tylko to pozbieram. Gdzie jest mój kilof? No już zaczyna powoli kończyć mi się cierpliwość. O, drewniany młotek się przyda. O, gorąco. No, come on! Kurde, z tymi zombiakami. A moje nieszczęście to nie koniec. No, zabieraj to. Nie no, nie ma wejścia. Okej. Wygląda na to, że to wszystko.
No raczej mogę tego nie unieść. O kurde, silnik samochodowy. Dobra, wiecie co? Ten silnik schowam tu. I po prostu będę musiał po to wrócić. Albo od razu sobie to też zapiszę. Zapisz. Ojejku. No nie wiem, coś, nie wiem. Tu może silnik. W porządku. I już będę wiedział.
Let us visit. You've made my day, and here is your payment.
Panie, co to tam było, to... Dobra, daj mi kolejną robotę.
Do you think you can help me with a problem? Brilliant. I guess this kind of makes us friends now.
Robimy podejście numer 2. Podejście numer 2
Safe travels.
do tych tierów numer 2. Może tym razem się uda, zobaczymy. Sam już nie wiem. Najpierw się pozrzucam. O Boże. No dobra. Czy tutaj mogę go przejrzeć? Nie. A teraz nie. A tu teraz? O, pięknie. Może coś będzie. Wow, deski. Super. Dobra, wchodzimy. Miejmy nadzieję, że pójdzie gładko. No nie idzie gładko. O, no, tu nie ma drzwi.
O hej! O hej! Dwa zombiaki, a już był problem. W porządku, pakunek zebrany. Zajmiemy się dalszą częścią tutaj tego miejsca. Dobra. No tutaj safe. Mogę otworzyć safe? No, nie mam takich predyspozycji, żeby otwierać safe. Dobrze. Użyję zwykłej spinki. Dobra, dużo, dużo rzeczy do zbierania. Cholera, czemu ja znowu użyłem tego? Niespodzianka! O shit! Wojskowy! Wow, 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 hola, hola! Dobrze, że nie biegasz. Tylko idziesz sobie powolutku. No, taki trochę szybki jesteś. Dobra. O, spadłeś. Dobra, lepiej dla mnie. Zbiorę tylko lód i uciekam. Oby się opłacało. Chyba idzie dużo zombiaków. Muszę się spieszyć. Cholera. Szybciej!
O! O, żeż ty. No ty tu zrobiłeś dziurę. Dobra. Robimy spadalski. Dzień dobry ponownie.
How are you?
Good to see you.
Dzięki.
It must be my lucky day. Thank you.
O, żelazny kilof.
And here you go.
Super. Dawaj jeszcze jedną robotę.
I'm in a little predicament. Could you help, traveler? Well, that's a shame. Have a safe journey.
Ej, nie. Robotę chciałem, no.
I've got just God bless you and good luck.
Dobra. Trochę słabo. Dobra, oby poszło szybko. Niestety już widzę pierwsze problemy. Cholera. Przeszkadzasz mi w wykonywaniu zadania, wiesz? Wow! Dobra. Co to, wałek? Dobra, wkurzyli się. Nie ma co. Szybciej! Serio. Dla pustych butelek poświęcałem zdrowie. Wiesz. No, można powiedzieć, że dzisiaj bardzo produktywny dzień. No, nie ukrywam, że też było gorąco. Zombiaki naprawdę są niebezpieczne teraz już. I nie wiem, czy czasem te pięści coś dają. Wiadomo, zużywają mało staminy, ale czy na dalszym etapie mają naprawdę jakiś sens? No nie wiem. Ciężko stwierdzić. Szkoda, że nie udało mi się znaleźć schematu
Howdy, sir. Many
How can I help you?
jakiegokolwiek.
thanks. You've proved to be very resourceful.
A, tu jest żelazny kilof, a tu jest kilof ze złomu.
Here's your pay.
A tego się czym naprawia? Zestawem naprawczym. To w sumie jedno to samo.
Tylko tutaj na przykład pancerz jest 32, on ma tutaj 40, obrażenia bloków 47,3. A no to jest zdecydowanie więcej. Kurde, panie. Dobra, wezmę ten pancerz. I proszę jeszcze jakąś robotę.
Can you do me a... Well, alrighty then. Let's get the ball rolling.
To jest 400 metrów, więc jest kawał drogi. Musiałbym się naprawdę szybko zrzucić. I przede wszystkim skoczyć tutaj bez problemu. O, niemożliwe, udało się. Dobra. Lecimy tam. Może się uda. Może się uda, może nie. Napój Zuki. Wypij sobie. No, come on. Come on, come on, come on, come on, come on. Co chciałem zrzucić? Na pewno chciałem deski zrzucić i pancerz. Cyk. Dobra. No to lecim! No, to będzie istne graniczenie z czasem. Jeśli do 21 nie znajdę tego miejsca, będę musiał się wycofać. Dobra, jest na pewno do góry. Shit. Świetnie. Pora stąd zwijać manatki. I jeszcze zdążę oddać to zadanie. Kurde, dawać. Dawaj, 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 dawaj. No i od razu przyjmę jeszcze jakieś zadanie, ale to już dzień 11 będzie od tego. Nie ma czasu.
No, nawet jakby to była 21, to tak ciężko byłoby tutaj dobiec w pełni sił. Ciekaw jestem, ile jeszcze ta baza wytrzyma. W porządku. Już jestem na miejscu. 21. Idealny time. Idealny czas. Oddam tylko. No, oddaj, oddaj, oddaj. Tu połóż, tak. Zamknij. Oddajemy i uwaga.
Need assistance? Gratitude, friend.
Siekiera strażacka. Kurczę, ale ty mnie rozpieszczasz. Jakąś robotę? Przynieś z domu wiktoriański.
I could really thank you.
Proszę.
I bet you wouldn't do this.
Ale to już nie dzisiaj. Pora uciekać do domu i porobić porządki w tym, co pozbierałem. Zobaczyć, co się przyda, co nie. Szkoda, że nie zrobiłem jednak jeszcze tej kuźni, bo coś czuję, że mnie to strasznie, strasznie mnie spowalnia. Ale tak czy siak, w końcu jakieś dobre zakończenie. Jakieś dobre zakończenie dnia. Pięknie. Pięknie. To był dobry, produktywny dzień. Naprawdę. Jestem bardzo zadowolony.